Jak dobrze, że się obudziłem. Miałem taki straszny sen. Śniło mi się, że ta uparta historyczka pyta mnie z mitologii, a ja oczywiście nic nie wiedziałem. Zresztą po co komuś jakiś głupi Bóg, co trzyma w ręku piorun? Zaraz, jak on się nazywał? Deus, Kosmateus? E, nieważne. Ale gdzie ja jestem? Czyżbym się jeszcze nie obudził?
Nie krzycz tak, chłopcze! Jesteś w starożytności. Chyba wy, ludzie przyszłości, tak nazwaliście nasze czasy. Znalazłeś się tu, ponieważ zlekceważyłeś naszą kulturę, która przecież tak bardzo wpłynęła na rozwój waszej cywilizacji.
Ale ja chcę wrócić do domu.
Będziesz mógł wrócić do domu, kiedy odkupisz swój grzech lekceważenia. Inaczej pozostaniesz tu na zawsze, a twoja kara będzie tak duża, jak kara Syzyfa.
Ty, y, pani w zbroi, to Atena, a ty, pani, kim jesteś?
Ja jestem Minerwa, opiekunka sztuki i rzemiosła w Rzymie.
Jestem Atena, bogini mądrości. Przeczytałam wszystkie książki w całości. Poznaj Sokratesa.
Nazywam się Sokrates, jestem filozofem. Filozofia narodziła się w Grecji i w tym języku oznacza umiłowanie mądrości. Moim kochanym krajem jest słoneczna Grecja, o której z chęcią wam opowiem. Na początku był chaos, z którego wyłoniła się Gaja, Ziemia i Uranus niebo. Potem światem rządził Kronos wraz z małżonką Reją, która była matką najpotężniejszego boga, pana na Olimpie. A oto przed wami Zeus, gromowładny.
Jestem Zeus, pan życia i śmierci. Niech się tam ktoś nie wierci.
I już oto przed wami pojawia się niezwykłe zjawisko bogini miłości i piękności, oto boska Afrodyta.
Lustereczko, powiedz przecie, kto jest najpiękniejszy w świecie?
My, Grecy, kochamy sport, dlatego w Olimpii organizowaliśmy co cztery lata igrzyska ku czci boga Zeusa, zwane później Olimpiady. Pierwsza z nich odbyła się w siedemset siedemdziesiątym szóstym roku przed naszą erą. Zwycięzcy otrzymywali wieńce laurowe ze świętego Gaju. Przede wszystkim zyskiwali to, czego pragnęli najbardziej: wielką sławę i poważanie. Dzisiejsze igrzyska są kontynuacją starożytnych. Symbolem tego jest znicz olimpijski. Olimpiady służą zbliżaniu ludzi całego świata i pokojowi.
Dość o starożytnej Grecji. Dość o Grecji. Starożytny Rzym był równie ważny. Grecy mieli Zeusa, my Jowisza. Odpowiednikiem Afrodyty jest nasza Wenus, a grecki bóg wojny to Ares to nasz Mars.
Rzym to miasto położone w południowej części Europy, niedaleko Morza Śródziemnego. Podobnie jak tereny Grecji, rzymskie obszary także były górzyste. siedemset pięćdziesiąty trzeci rok przed naszą erą, data ta w tradycji przyjęta była jako czas le- legendarnych narodzin Rzymu. W Rzymie panował ustrój monarchiczny, który trwał od pierwszego władcy Romulusa do Tarkwiniusza Pysznego. W pięćset dziewiątym roku przed naszą erą upada monarchia i rozpoczyna się okres Rzymskiej Republiki, która z kolei trwa aż do śmierci Cezara.
Grzechem byłoby nie wspomnieć o sztuce. Teatr narodził się z obchodów religijnych ku czci boga winnej latorośli Dionizosa. Pierwszego aktora wprowadził Tespis. Najsłynniejszymi dramatopisarzami byli Ajschylos i Sofokles.
Teatr i dramat rzymski wywodzą się, podobnie jak w starożytnej Grecji, z obrzędów kulturowych. Wcześnie straciły jednak charakter religijny. Do najważniejszych widowisk należały atellany. Zapewne najstarszym teatrem rzymskim? Rzymskim, rzymskim jest Teatr Mały w Pompejach.
Gadacie takie ciekawe rzeczy, że aż mi paczały wychodzą.
Zapamiętaj również, iż starożytna Grecja stworzyła podwaliny współczesnych systemów politycznych. Wzorem dla dzisiejszego systemu demokratycznego jest wciąż demokracja ateńska oraz jej instytucje.
Natomiast w starożytnym Rzymie położono ogromny wkład w rozwój cywilizacyjny kultury europejskiej. W kwestii budownictwa zapoczątkowano roboty melioracyjne, które miały na celu osuszenie bagien. Zaczęto brukować drogi i ulice. Całe imperium rzymskie pokrywała sieć dróg, które liczyły prawie osiemdziesiąt tysięcy kilometrów. Rzymianie potrafili tworzyć i wybudować znakomite mosty, które do dnia dzisiejszego budzą podziw. Za pomocą specjalnego systemu wodociągów, akweduktów, doprowadzano górską wodę do miasta. Budowano termy, czyli centra sportowo-rekreacyjne, gdzie mieściły się łaźnie parowe i wodne. Były tam baseny kąpielowe, baseny pływackie, wanny oraz prysznice.
Myślę, że śmiało można powiedzieć, iż matkami dzisiejszej kultury i nauki są właśnie cywilizacje Rzymu i Grecji.
Ale czad! Gadacie takie ciekawe rzeczy, że nie mogę się doczekać następnej lekcji historii. Pani jak zgłosi się do odpowiedzi, aż spadnie z krzesła.
Widzę, że szczere jest twoje zainteresowanie. Odkupiłeś swój grzech lekceważenia, więc wracaj do swoich czasów i opowiadaj o zasługach starożytnej Grecji.
Nie zapomnij o Rzymie!